Siemano moi drodzy, to Paradoks, zapraszam do kolejnego poradnika z łamigłówek Merlina. Znajdujemy się w północnym rejonie Hogwartu, dokładnie tutaj w tym miejscu. No i dobra, zobaczmy, co tutaj mamy do zrobienia. Okej, czyli musimy po prostu naprawić. Gdzie ja tutaj mam Reparo?
Reparo.
To jest pierwszy, który się rozsypał. Drugi. Tu jest trzeci. I tutaj powinien być czwarty. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik. Mam nadzieję, że przydatny. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie. Trzymajcie się, hej!